Siemaneczko, z tej strony Peter TV i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagramy znowu w Roblox Adopt Me i będziemy dzisiaj wykluwać diamentowe jajko. Sam jestem w sumie ciekaw, co się z tego jajka wykluje, ale na koniec tego filmu dowiemy się, co z tego jajka się wykluje. Na razie lecimy. Jak na razie nie ma jajko to żadnych interakcji, ale z czasem to się zmieni. Jak widzicie, tutaj mój login streak 355 od ostatniego filmiku, z czego bardzo się cieszę. Ale mniejsza o to. Lecimy dalej. No. Jestem tu już 10 minut i jajko jeszcze nie nabrało ochoty, by w ogóle spróbować jakichkolwiek interakcji. Tutaj niestety przez buga będzie trzeba jeszcze raz je aktywować, ale o, już jest. Lecimy. Od mojego ostatniego filmiku w sumie w zwierzakach i rzeczach się mało zmieniło. Głównie to, że mam nowe przedmioty, ale okej. Tutaj, jak widać, są nowe prezenty, które widać. I otworzeniu 25 powinien się 25 masywnych prezentów powinno się pokazać to pudełko, ale no, nie jestem pewien. Na razie sobie poskaczę po mapie i postaram się zmusić to jajko, by coś czegokolwiek zaczęło chcieć. Aż smutne. O. A propos, żeby czegokolwiek zaczęło chcieć. Chcę spać. No to idziemy do nursery, ale najpierw niech to jajko się napije. Bo to w sumie też było fajnie, jakby się napiło. Taki diamentowy zwierzak by naprawdę bardzo fajnie wyglądał na moim koncie. Muszę przyznać. I też muszę przyznać, że bardzo krótko się go wykluwa. Ale dobra, mniejsza o to. Wszystko byleby to nie był jednorożec, tak szczerze. Niebieski jednorożec, no. Myślę, że to byłby zawód na maksa.
Ale dobra. <laughs> Pod koniec tego filmu się dowiemy. Została jeszcze jedna interakcja dla tego diamentowego jajka. W ogóle Shibę też mam. Inu. I też mam wiele innych zwierzaków, których wam chętnie poopowiadam. Na pewno Oiksy kojarzycie. Małpki były na evencie na chiński Nowy Rok w zeszłym roku. Mam tutaj jeszcze 3 jajka ułamane. 2 psy, jednego leniwca, 2 wydry i jednego ptaszka. Kurczaczek też powinien być kojarzony z zeszłorocznego eventu na Wielkanoc. W ogóle jestem ciekaw, jak tym razem Roblox zrobi ekran, bo wtedy bym wam dużo odcinków naprawdę nagrał z tego poszukiwania jajek. I wtedy na pewno byście zobaczyli. Nawet teraz mam na sobie kapelusz z zeszłorocznego poszukiwania jajek z gry Shark Bite. Ale dobra, lecimy, ponieważ zaraz pewnie będzie prysznic, więc trzeba iść do dołku, by jak najszybciej wykluć to jajko i zobaczyć, co tym razem się z niego wykluje. I miejmy nadzieję, że to nie będzie jednorożec. Proszę, żeby to nie był. Naprawdę proszę, by to nie był jednorożec, bo wtedy to byłby zawód na maksa. Prysznic, z tego co pamiętam z poprzedniego odcinka, był na drugim piętrze. Gdzieś na drugim piętrze. Nie pamiętam gdzie. Wanna była. No, śmieszne. Dobra. Tutaj no totalny zawód. Będzie jak tu będzie jednorożec. I to jednorożec nie może być. Nie może. Podkreślam, nie może. Nie. Smok! Diamentowy smok.
Pet, którego chciałem z tego diamentowego jajka trafić. No i głupio zrobili, że on chmurki odbija. No ale ogólnie fajne. Trochę tak, no... Dałbym po prostu wstawkę, jak się świetnie bawię z tym smokiem, tylko po co? Mogę też wam wspomnieć o tym, żeby wejść na mojego Discorda i sprawdzić moje poprzednie filmiki. I oczywiście to zrobię. Link do mojego Discorda macie w opisie, a poprzednie filmiki pojawią wam się w karcie na koniec odcinka. Jeszcze jakieś sprawy mam do was? No nie. Mogę co najwyżej, nie wiem, zrobić, otwierać te nowe prezenty. O. To by nawet ciekawe było. Jakby mi się autko to <laughs> trafiło, tak opening prezentów za 4322 monetek. Dolarków, dobra. Mniejsza o to. Otwieramy pierwszy prezent. Tworzę średnie prezenty, ponieważ no, tutaj jest tania jakość. No ale też jest ta szansa na to, że no pojawi się ten common, całe 20% szans na to, że ten common się pojawi. No ale też 8,5 na Ultra Rare'a. Jej. Jeszcze coś, no tak patrzę, patrzę. Futuristic Unicycle. Dobra, jest <laughs> pierwszy pojazd. Tylko go schowam. Na końcu odcinka chyba wam pokażę całą moją galerię pojazdów różnych. O fajnie, katapulta dołącza do zestawu moich broni. Tak, mam już zbierak, mam już stojak armatę i teraz będzie jeszcze katapulta z serii zbieraków bezsensownych. Tak jest! Słuchajcie, najlepsze co mogło się przytrafić na tym odcinku. Armchair, juhu. Zoom. Dajcie coś ciekawego.
Flying Saucer Disc. Dobra. Controller Balloon. O tak, już widzę, czym będziemy się bawić na odcinku. Tak, naprawdę widzę, czym będziemy się na tym odcinku bawić. Grappling Hook, ekstra. Może jeszcze pogo lub parasolka się trafią. To pillow, poduszka. High Heel Stoller. A idź, no, kiepsko to widzę. Plate of Food Disc. Tak. Nie, ja Magic Grappling Hook to chyba, ale nie wiem. O tak, Magic Wand Grappling Hook. Flying Saucer Disc. I zostały jeszcze tylko dwa prezenty. Sun Balloon. I Grappling Hook i... Uwaga, jeśli z tego ostatniego prezentu trafi się to pudełko, to proszę was, zostawcie subika z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem i komentarz. I... No. Dobra, nie skomentuję. Soda. Soda. Zabawka do rzucania soda. Może. Czy my naprawdę musimy to przerabiać? Dobra. Dobra. Teraz robię wstawkę z tym, jak bardzo fajnie się bawię z tym diamentowym smokiem. A to czeftuj. Tak. Już widzę, który członek mojego teamu by się przy tym nabawił. Proszę. Tak. Tak. Potato Czeftoy, już to widzę, jak pewna osoba bardzo lajkuje ten filmik za tego ziemniaka. Ale dobra. Koniec tego dobrego, ponieważ muszę już spadać. To na razie i cześć. Pa, pa!